Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku LEGO Indiana Jones The Original Adventures. Dzisiaj jesteśmy w poziomie Painted Secrets. Wow, i skrzynka zaraz na samym początku poziomu. Ten poziom w sumie jest dość fajny. Jest bardzo, bardzo podobny do tego pierwszego poziomu z pierwszego aktu. Tylko z tą właśnie różnicą, że tutaj są słonie, które będą w sumie nam pomagać bardzo w tym poziomie. O. Okej. O! Zawsze w takich miejscach jest kasa. Jakaś taka większa. O, i te słonie, dużym plusem tych słoni jest to, że one potrafią... No co wy robicie, cholery? Że potrafią właśnie chodzić sobie przez błoto na przykład. I to, no. To jest... Kto to jest? Ej, nie wypisują mi się imiona. Coś mi się zbagowało. Trudno. O, teraz. Coś się zbagowało. Co? Aha, ona się boi pająków z kolei. O Boże. <laughs> O, paniusiu. Wow, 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 wow. Nie o to mi chodziło. Już na samym początku musi być coś nie w porządku? Oczywiście nie mogę się obyć bez upadku, nie? Ja chcę 100% zdobyć. Tylko nie wiem, czy mi się uda. No ten poziom tak myślę, że będzie trwał dziś około... No? Z 20 minut. Tak około. Nie o to mi chodziło. Jezu, kobieto, ogarnij się. Ten pan jeszcze właśnie... One potrafią podnosić przedmioty. O, właśnie słonie można taranować, to jest fajne. Okej, w trąbę i idziemy. Szybciej idź, słoniu. Nie wierzę, że to jest dla ciebie ciężkie. Okej, dostojnie słonik idzie. Okej. O, jeszcze widzę, że tutaj mam coś do zbudowania.
Oj! Moja kasa mi utknęła, znaczy gdzieś sobie poszła. Ciekawe, gdzie mnie to zaprowadzi. O! Na jakąś tajną wyspę. A, gdzie są aligatory? Jak żeby inaczej. O! Mamy zestaw. Jak fajnie. O! I dużo kasy. Uuu, strasznie dużo kasy. Takie coś mi odpowiada. Ej. No to mamy kolejny zestaw. Już się cieszę. Sorki, was zostawimy. Tak, wiem, jestem okrutny. Ale no trudno. Survival, jak to się mówi. No nie o taki mi survival chodziło. No właś, Boże. Rozumiem, że może nie jesteście najsprawniejsi, ale... No tak, tylko potrzeba oczywiście Indiana Jonesa. Bo tylko ten pan potrafi opuścić most zwodzony. No. O, sporo pajączków. Zgnieźdź ich. No. <laughs> Zgnieciemy. O, widzę, że można banany. O! Mamy banana. Nie! Nie! No. Gdzie jesteś, małpko? A na razie cię nie ma. Potrzebujemy łopaty. Tylko Indiana Jones ma łopatę. No, chłopie, nie denerwuj mnie, okej? No!
Szybciej. Okej, słonik sobie. Mamy banana? No oczywiście, nie? Bo to by było zbyt fajne, gdybyśmy mieli banana. Mam nadzieję, że teraz już mu się ten banan nie... Potem trzeba do tej małpy rzucić, która jest. Ty wredna małpo. Masz tego swojego banana, żryj. Dziękuję. Ona tylko za pomocą przekupstwa daje nam jakąś rzecz. Niegrzeczna małpa. Chociaż dobrze, że w ogóle nam daje. Bo mogło być tak, żeby w ogóle nam nie dawała. I trzeba by było jej dać na przykład 5 bananów. Dobrze, że te małpy nie są aż tak głodne. <laughs> O, widzę, że tam Indiana Jones może. A, potrzebuję ten, a ja nie mam. Bida w budżecie. Nie mam kasy. O! Tylko on się chyba niczego nie boi. O, o! No to... Oj! Okej. No tak będziemy. Najlepiej w ogóle tym słoniem. On wszystko potrafi zdepnąć. Chodź. Aha, on może tutaj po drabinie. Spadaj. No. No. Okej. Jesteśmy, przechodzimy przez jakieś wrota. O, teraz wygląda bardzo podobnie jak w tym trzecim poziomie z pierwszego aktu. Nawet nie wiem, czy to jest to samo miasto. Nie, chyba trochę inne. To są chyba w ogóle Indie.
Hey.
A, obrzydlistwo.
Huh?
O ja. Okej. O, bijemy teraz wszystko. Teraz wszystko już na żywioł. Wszystko lejemy, żeby mieć 100%. Obojętnie co to jest. Lejemy to, żeby jak najwięcej kasy dostać. Bo tutaj już można. Bum, bum, bum. W ogóle mówię, wszystko lejemy. Wszystko, co popadnie. Okej. Ja chcę 100%. Dlatego rozwalam tutaj wszystko. O! Kluczyk. No ale oczywiście przywiało to głupków jednych. A! Bo coś potrzeba. Ja nawet wiem co. Tego potrzeba. Czekajcie, tylko jeszcze zanim ten to rozwalę sobie tutaj kubły. O! Ale tego to akurat nie wiem po co. O! I mamy dźwignię, która chyba nam otworzy drzwi. Tak! Dobrze mówiłem. Jak już będę miał True Adventure, to wtedy sobie już odpuszczę tą kasę. Ale teraz jeszcze brakują mi dwa paski, w zasadzie to muszę jeszcze... Wow! Super. No! Jesteśmy już blisko paska. Ale mi się wydaje, że nawet za 20 lat jeszcze, jak jeszcze powstanie może z 5 gier Lego, to nigdy się nie zmieni. Zawsze jakby własnością gier Lego będzie to, że będzie taki właśnie złoty pasek, na który będą się naliczać pieniądze. To zawsze będzie, no bo to już jest urok Lego. I obojętnie jaka by była nowa ta gra Lego, to zawsze pewnie ten pasek pozostanie. No tylko oczywiście będzie się, wiecie, upgrade'owany, że będzie coraz tam ładniejszy i może będzie miał coraz bardziej bajerskie rzeczy, ale Nigdy się, przynajmniej mi się wydaje, że on nigdy się nie zmieni, ten pasek. No i w sumie dobrze. Aha, tylko ten huge character. Ten shorty naprawdę jest shorty. Jednak jest taki mały, a siły ma tak wystarczająco, żeby zabić jednym ciosem tego gościa. Okej, jesteśmy już blisko. Bum, bum, bum. Super. Okej. No mówię, nieźle, zaraz będę miał chyba. O! Tylko my nie mamy tej księgi. I to jest ten problem. Jest! Dobra, już nie zbieram za dużo, bo ja chcę się bardziej skupić na... Wiecie. O! Panna może tutaj krzyknąć. Dobra. Zobaczymy, czy w tym pomieszczeniu się da. O! Tutaj coś się da zbudować. A! No, teraz... Nie mogę! <laughs> Dobra, trudno. Mam przynajmniej teraz tą księgę. I otworzymy sobie przejście. No widzicie, poziom nie jest długi, bo on chyba zaraz się skończy. Ej, co? Źle zrobiłem? A Jezu, co za chamstwo. Okej, przechodzimy dalej. O, że znowu frajerzy, którzy dostaną bęcki ode mnie. Co w tym pomieszczeniu można zrobić? O! Tam jest zestaw. O! Nie! Nie za bardzo to chciałem zrobić, ale... Przynajmniej Webby może. Jest! Super.
Tylko ja nie wiem, czy ja tam chcę iść. O Jezu, przeraża mnie to miejsce. Przecież my chyba tutaj innego wejścia nie ma, nie? No właśnie. Ha! Ale nam zrobili trolla. Tutaj nie ma nawet innego wejścia. Więc trzeba iść tam. O matko. Tylko tam też jest sekret, ale nie wiem, jak do niego się dostać. Cicho. Ja nie O nie, teraz już jest... Teraz będzie dopiero trudno. Aha, pan Indiana Jones. No przestańcie mi tutaj zachodzić drogę głąby. Wow! Dobra. Tutaj pamiętam, że kiedyś miałem sporą zagwozdkę, ale na szczęście już wiem, jak to zrobić. Tutaj tylko Shorty może. No. O, i teraz panna nasza może. Tylko akurat ona boi się pająków. To taki paradoks, nie? Ej, Indiana, możesz mi powiedzieć, gdzie ty się tam pamiętasz? Zamiast kurna pomóc swoim... Auć! Aha, ja muszę tam iść. No fajnie. Oczywiście. <laughs> Świetnie. Okej. Czekajcie, zobaczymy, jak to wygląda w ogóle. Okej. No! Ej, aha, bo ja... Wow! Jej, mam już 5 zestawów. Nieźle, nie? Chodźcie. Zaprowadzę was. Okej. Super. Idziemy naprzód, jak to się mówi. O Jezu, to jeszcze nie koniec. O! Fioletowy kasa. Wow! Się ich boję.
Możecie by mi pomóc? Dlaczego wy jesteście tacy wredni? No jak widzicie, ten poziom nie jest jakiś najkrótszy, ale też nie jest z drugiej strony. Wow! Wow! Nie zdążyłem kasy zebrać. Kapelusik! Jej, oczywiście Indiana Jones się nie rozstaje z kapelusikiem. O, teraz będziemy w bardzo ciekawym poziomie. Jej, Pankot Secret. Skończony poziom. Jej. I mamy 100%. Super. I aż 5 artefaktów. O, chyba to słoń będzie, tak mi się przynajmniej wydaje. O tak, teraz jesteśmy w poziomie The Temple of Kali, ale tym poziomem zajmiemy się w kolejnym odcinku. Ja mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał i do zobaczenia w kolejnych filmach z Indiana Jonesa i innych. Cześć!